Witamy w magazynie futbolowej Ligi Szóstek F L S Weekend i zapraszamy na analizę sytuacji w tej właśnie lidze po dziesiątym tygodniu rozgrywek. Za nami derby Nowej Huty, jednostronne widowisko, no i A P Sportivo przegrywa i to dość wyraźnie z Oświecenia Team. No i już wszyscy zapowiadamy, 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 ale to już nadchodzi w końcu ten mecz Oświecenia Team Geozenit, ale o tym, o tym na końcu.
Tak, Oświecenia trzeba powiedzieć, że szybko napoczęło rywala, nie, nie pozostawiło wątpliwości już po, chyba tam po dziesięciu minutach. Trzy bramki w, dla Oświecenia i tak naprawdę mecz od samego początku do końca pod kontrolą. Jednostronny pojedynek i, i tutaj tak naprawdę nie ma nad czym się rozwodzić. Oświecenia kolejna dwucyfrówka w tym sezonie. No i, i aż dziw bierze, że ten zespół zremisował na początku sezonu z U P M Kymene i, i U P M walczył o utrzymanie, a Oświecenia co chwilę gromi kolejnych rywali.
Nie do wiary.
Natomiast jeśli mówimy o Oświeceniu, no to trzeba wspomnieć o Geozenicie. Tutaj spacerek, łatwe zwycięstwo z Witorią grającą w szóstkę i bez bramkarza. osiemnaście dwa, tak więc najwyższa porażka w historii Witorii stała się faktem. No i trzeba też odnotować pierwszą porażkę w sezonie Płaszowa i to jest dobra wiadomość dla A P Sportivo, które w tym tygodniu przegrało, więc mimo porażki ma pewne powody do radości. Natomiast Płaszów ciągle, ciągle na trzecim miejscu się znajduje. Wygrało P G D z Brodą Collective, zespoły, które grają od początku w F L S-ie. Wiadomo, że Broda zmieniała kilkukrotnie nazwę, natomiast no, to, to jest zespół, który uczestniczył te, też w pierwszym sezonie. No i U P M Kymene Fronton, mecz bardzo ważny dla układu dolnej części tabeli. No U P M gdyby tutaj przegrał, no to byłby w bardzo trudnej sytuacji. Ostatecznie pokonał Fronton, no i na dole tabeli sytuacja mocno zagmatwana. W przyszłym tygodniu mecz Fronton Broda Collective, no i kolejny mecz o sześć punktów. Dużo takich spotkań mamy nie tylko w Lidze C jeden, ale także w innych ligach, gdzie na dole tabeli się kotłuje i czasami tam jest nawet ciekawiej niż, niż na, na górze tabeli.
No i pierwszy mecz, jeśli chodzi o, o w kontekście walki o mistrzostwo, ze wszystkich chyba lig, yy, bezpośrednie starcie pierwsze.
No drugi, bo Amber Rzym w Lidze B jeden.
No, Amber, tak, tak, to, to ten, to a teraz mamy drugi, w którym wygrywający bierze wszystko, czyli wygrywający będzie mistrzem.
No tak trzeba powiedzieć, trudno sobie wyobrazić, by gdzieś Oświecenia czy Geozenit straciło punkty. Wiadomo, że oni będą jeszcze grać z Płaszowem, no ale jednak Płaszów to chyba nie jest, nie jest ten poziom. Płaszów też gubił punkty częściej niż, niż te dwie drużyny. Podejrzewam, że tam może będzie bardziej zacięte te spotkania, ale jednak się zakończą zwycięstwem faworytów, czyli Oświecenia i Geozenitu, tak więc mecz o tytuł i, i tak, tak bym to, to traktował.
Jak to obstawiasz?
Raczej stawiam na Oświecenia.
Yy, ja oprócz tego, tak jak mówiliśmy, ważne spotkanie Fronton Broda w kontekście walki o, o, o utrzymanie.
Tak, no to dla drużyn, które bronią się przed spadkiem, to wynik tego spotkania będzie bardzo, bardzo ważny.
Będzie istotny. Zobaczmy na szóstkę tygodnia Ligi C jeden. To wszystko na dzisiaj, do zobaczenia za tydzień.